Moi drodzy, rozpoczynamy nasze tegoroczne rekolekcje wielkopostne i jak zawsze na rekolekcjach, tak i w tym roku mamy przed sobą 4 spotkania, które chciałbym, żebyśmy poprowadzili według następujących tematów. Pierwszy ten temat, który dzisiaj chcę rozwinąć w oparciu o Ewangelię, którą przed chwilą usłyszeliśmy, a właściwie w oparciu o pierwszą część tej Ewangelii, czyli o te złe wieści, które przychodzą ze świata do Pana Jezusa i reakcję, jaka stąd płynie. Wychodząc od tego tematu, od tego opowiadania ewangelicznego, chciałbym zwrócić uwagę na taki istotny dosyć temat w naszym życiu, mianowicie gdzie szukać Pana Boga, żeby Go znaleźć. Czyli trochę zastanowić się nad tymi miejscami, które obecnie w naszym świecie i w naszym życiu są takimi miejscami, które gwarantują nam powodzenie w naszym szukaniu Pana Boga. Jutro byśmy się skupili na tym, co jest tak naprawdę inspiracją tematu tych rekolekcji. Oczywiście to wszystko się razem łączy z sobą, ale inspiracją do tych rekolekcji jest to pytanie uczniów: Rabbi, gdzie mieszkasz? To jest cały czas w duchu tego szukania Pana Boga, więc jutro może zwrócilibyśmy uwagę na to, w jaki sposób, kiedy spotkamy Pana Boga, w jaki sposób z Nim rozmawiać i jak to spotkanie z Panem Bogiem powinno przebiegać. Potem będzie też taki innowacyjny troszkę pomysł, jak spotkania czy praca w grupach, krótka praca w grupach, którą potem sobie podsumujemy. We wtorek, ponieważ jest to połączony dzień także z możliwością spowiedzi, więc zwrócilibyśmy uwagę na to szukanie Pana Boga w naszej słabości. Z tego względu, że często jest tak, że popełniamy taki błąd, że nam się wydaje, że najpierw powinniśmy osiągnąć pewną doskonałość, żeby dopiero do Pana Boga dojść, żeby w ogóle zacząć Go szukać. A to jest błąd. Myśmy Go powinni szukać i widzieć zarówno w tych dobrych, jak i złych czasach naszego życia, więc o tym byłoby we wtorek. A potem w środę na zakończenie byśmy znowu powrócili do naszych obecnej sytuacji, w jakiej żyjemy, a żyjemy troszkę w naszym polskim kościele, który jest na krawędzi kryzysu albo już w kryzysie, zależy jak na to spojrzeć. Więc zastanowilibyśmy się nad tą nieco trudną miłością, jaką jest miłość do naszego kościoła. Bo to nie szkodzi, że kryzys to wciąż jest nasz dom i to wciąż my ten kościół stanowimy, więc myślę, że to jest taki temat, nad którym warto się zastanowić i w tym kierunku iść także, myśląc o tym szukaniu Pana Boga. To tak jak chodzi o ten program, jaki jest przed nami, którego będziemy się trzymać. Rozpoczynamy więc to, co zapowiedziałem teraz, wychodząc od Ewangelii, którą przed chwilą usłyszeliśmy. I na sam początek chcę powiedzieć o takiej mojej małej obawie, ponieważ zostałem uprzedzony, że to jest msza dla studentów, msza akademicka. Patrząc na twarze niektórych z was, widzę, że macie parę semestrów do tyłu.
I to się obawiam, bo będzie parę inteligentnych aluzji. I jak to będzie z tym zrozumieniem? W ogóle nasza wiara wymaga inteligencji, prawda? I często kazania, które mówimy i też to, w jaki sposób rozwijamy nasze życie duchowe, ono jest w znacznej mierze oparte na logice i że jedno z drugiego wychodzi i wynika. W związku z tym trzeba tej odpowiedniej inteligencji, żeby to wszystko jakoś w swoim życiu zrozumieć, żeby samego siebie nie oszukiwać. No ale zobaczymy, jak to pójdzie. Mówiąc o Ewangelii, ci z was, którzy macie doświadczenie medytacji ignacjańskiej, rozmyślania ignacjańskiego, to wyobraźmy sobie, że w tym momencie, patrząc na tę Ewangelię, tę pierwszą część Ewangelii, wyobrażamy sobie sytuację, tę, jaka zdarzyła się 2000 lat temu. Właśnie w tym momencie, kiedy Pan Jezus znajduje się ze swoimi uczniami, tych uczniów jest całkiem sporo, jak to zawsze, blisko Pana Jezusa, rozmawiają o rzeczach istotnych, ale też to, na co warto zwrócić uwagę w każdej takiej sytuacji, to jest to, że z Panem Jezusem jest im dobrze. I nawet jeśli nie rozmawiają, nawet jeśli czasami może myślami uciekają gdzieś daleko, nawet jeśli nie doświadczają cudów czy niezwykłych wydarzeń, jakie się dzieją przez ręce Pana Jezusa, to mimo wszystko trwają przy Nim, dlatego że z Panem Jezusem jest dobrze. A jeśli z kimś nam jest dobrze, to dobrze nam z kimś porozmawiać, dobrze z kimś jest iść na jakąś imprezę nawet, ale dobrze jest też z kimś pomilczeć. I tak naprawdę ta umiejętność milczenia razem, ona pokazuje, czy między nami jest coś takiego, co nas bardzo ściśle łączy. I też umiejętność milczenia w spotkaniu Boga z człowiekiem jest też niezwykle istotna, bo ona pokazuje, jak wiele nas łączy z Panem Bogiem. Jak wiemy, wielu z ludzi popełnia ten błąd, że przychodzą do Pana Boga po to, żeby Mu przedstawić swoje bolączki, swoje prośby i nie pozwalają Panu Bogu nic powiedzieć. Nawet nie dają Mu szans na to, żeby On zareagował na to, co oni mówią. Więc to jest przykład takich ludzi, którzy nie potrafią z Bogiem milczeć. I to pokazuje, że bardzo instrumentalnie traktują Pana Boga. Mogą Mu powiedzieć o swoich problemach, wypłakać się, nawet o swoich pretensjach, ale nie pozwalają Panu Bogu wytłumaczyć, dlaczego tak, a nie inaczej postępuje. A więc wyobrażając sobie tę sytuację z Ewangelii, wyobraźmy sobie wielu ludzi, którzy było blisko Pana Jezusa i którym dobrze było razem z Panem Jezusem. Jak z kimś nam jest dobrze, to też wierzymy w to, co On mówi i podchodzimy do Niego w taki szczególny sposób. Na dobre tłumacząc nawet to, czego nie rozumiemy.
I otóż dochodzą wtedy ludzie, którzy opowiadają o tragicznym wydarzeniu, które miało miejsce. I to wydarzenie jest absolutnie tragiczne, dlatego że pokazuje złość tego świata. I my tutaj jesteśmy z Panem Jezusem i jest nam z Nim dobrze i czujemy się z Nim bezpiecznie. I nagle przychodzą tacy ludzie, którzy nas siłą ściągają z chmur i rzucają nas na ziemię. I to jest taki news, o którym słyszymy w tej Ewangelii, który rzeczywiście rzuca człowieka na kolana. Bo dlaczego tak się stało? Oczywiście reakcją całkiem normalną, i to jest cały czas to wyobrażenie sobie miejsca, które zawsze mamy na początku rozmyślania ignacjańskiego, na początku naszej medytacji. Warto sobie wyobrazić od razu reakcje, które się budzą w sercach ludzkich. Jest to trwoga z powodu tego, co się stało i jednocześnie żal. Dlaczego w ogóle coś takiego miało miejsce? Dlaczego ci ludzie, którzy pewnie byli niewinni, dlaczego ci ludzie doświadczają tak ogromnej niesprawiedliwości? I nie jest to niesprawiedliwość taka, z którą można jakoś sobie potem poradzić, przeżyć, pogadać z kimś, do psychologa iść, ale to jest niesprawiedliwość taka, która kończy ich życie. A więc nic potem już nie ma, pozostają tylko łzy ich bliskich i wielka taka bezradność, ale bezradność, w której rodzi się także złość na to, co się dokonało. A z tej złości czasami rodzi się chęć zemsty. Ktoś zrobił mi krzywdę. I często przecież popełniamy taki błąd, że nawet mówiąc o Bożym miłosierdziu czy o naszym miłosierdziu, najpierw i tak usiłujemy się tak trochę napawać zemstą. I dopiero kiedy się zemścimy na kim, dopiero kiedy komuś powiemy, jak strasznie nas skrzywdził, kiedy te emocje z nas zejdą, to wtedy mówimy, że mu wybaczamy. To jest właściwie nieprawda. To nie ma nic wspólnego z Bożym miłosierdziem. Niemniej jednak takie reakcje są całkiem naturalne w człowieku, bo jesteśmy ludźmi słabymi, a z drugiej strony jesteśmy też ludźmi współczującymi, których rusza po prostu to, co jest złe. A więc w takiej sytuacji znajdują się ci, których opisuje dzisiejsza Ewangelia. Kiedy troszkę opadną emocje całej tej złości i całej tej bezradności i tego wszystkiego, co jest taką pierwszą reakcją na zły news, to często zaczynamy sobie tłumaczyć, dlaczego tak się stało. I Pan Jezus w swojej nauce sugeruje nam również takie tłumaczenie, które być może zrodziło się w sercach tych uczniów, którzy słuchali właśnie całego tego newsu. A ponieważ, jak wiemy z wielu innych sytuacji, Pan Jezus o tym wyraźnie mówił, że wiedział, co się kryje w ludzkim sercu i wiedział, jakie myśli kryją się w ludzkich sercach, dlatego też to tłumaczenie możemy uznać za całkowicie pewne.
Otóż, kiedy opadły te wszystkie emocje, ludzie zaczęli wyobrażać sobie, czy tłumaczyć sobie, że to zło się dokonało, pewnie dlatego, że ci, których to dotkło, którzy tego doświadczyli, byli grzesznikami. A jak dobrze wiemy, w takim klasycznym ujęciu, z którym czasami sobie też trudno jest nam poradzić, nawet jeśli wierzymy w Boże miłosierdzie, to jest to, że jeśli jest grzech, to musi być kara. I dopiero wtedy, kiedy jest kara, to dopiero wtedy jesteśmy w stanie wyjść na prostą. Będziemy mieli jeszcze o tym okazję we wtorek pomówić, bo oczywiście kara czasami jest, ale to nie jest najważniejsza rzecz, jak chodzi o nawrócenie. Są o wiele inne, ważniejsze rzeczy, które nas wyprowadzają na prostą niż kara. Niemniej jednak najprościej jest sobie wytłumaczyć, że skoro kogoś spotkała kara, to znaczy, że to było rzeczywiście zasłużone. I teraz patrząc na tę Ewangelię widzimy, jak Pan Jezus w całym tym tłumaczeniu całego tego wydarzenia, czy komentarza do całego tego wydarzenia strasznie mocno uderza. Bo uderza nie w tych, którzy wycierpieli, nie w tych, którzy zostali zabici przez Piłata, czy pokaleczeni przynajmniej. Ale to tłumaczenie Pana Jezusa uderza w słuchaczy, w apostołów, uczniów, którzy siedzą sobie obok Pana Jezusa, jest im dobrze z Panem Jezusem. I ostatniej rzeczy, której mogliby się spodziewać, to jest ta, że Pan Jezus tłumaczenie całego tego wydarzenia zwróci przeciwko nim. A więc zupełnie inna interpretacja Boga i zupełnie inna interpretacja człowieka. Ale to, co jest identyczne, co możemy uznać za identyczne, to są emocje. Emocje są takie same. Bo jeśli Pan Jezus usłyszał o tej wielkiej niesprawiedliwości, jeśli usłyszał te same słowa, usłyszał ten sam zły news, który usłyszeli uczniowie, to możemy sobie wyobrazić, że te same emocje zrodziły się w jego sercu. Trwoga i żal z powodu tego, co się stało. Bezsilność i może nawet złość, bo był człowiekiem. Był Bogiem, ale był człowiekiem, a więc odczuwał to samo. Pewnie tylko zabrakło chęci zemsty, bo chęć zemsty jest grzeszna, a tego u Pana Jezusa nie było. Emocje jednak związane z tym złym wydarzeniem, z tą jawną niesprawiedliwością i z tym ludzkim cierpieniem, emocje są dokładnie takie same, jak chodzi o Boga i jak chodzi o człowieka. Pytanie jest tylko, jak z tego wszystkiego wyjść i jak to wszystko wytłumaczyć sobie tak, żeby stało się dla nas okazją do wzrostu duchowego.
I to właśnie cała ta sytuacja otwiera przed nami drogę do zadania tego pytania, które jest kluczowym pytaniem tej dzisiejszej nauki. Gdzie szukać Boga, żeby Go znaleźć? Gdzie szukać Boga, żeby Go znaleźć w naszym świecie? Tak, opierając się na tym, cośmy usłyszeli w Ewangelii, ale nie ograniczając się tylko i wyłącznie do złych informacji i złych newsów, które miały miejsce 2000 lat temu. Tylko żyjemy w tym naszym świecie, mamy informacje takie, jakie mamy, wydarzenia, które nas otaczają, są takie właśnie, jakie są. Jak w tym wszystkim szukać Boga? Żeby to nasze szukanie nie było bezowocne, tylko żeby naprawdę można Go znaleźć. I teraz wiecie, pod wieloma względami można powiedzieć, że pod wieloma względami świat, w jakim obecnie żyjemy, jest najlepszym z możliwych. I pod wieloma względami nigdy nie było na świecie tak dobrze, jak jest teraz. Oczywiście można by udowadniać długo to twierdzenie, ale zwróćmy uwagę choćby na naszą wrażliwość na człowieka. Oczywiście są różne ekstremalne rzeczy, które musimy tutaj odciąć, ale generalnie patrząc na to, jak żyjemy, ten nasz świat, w jakim żyjemy, naszą Polskę, naszą Europę, możemy powiedzieć, że taka wrażliwość na życie człowieka, na zdrowie człowieka, na dobre bycie człowieka, jak teraz, takiej wrażliwości nigdy nie było. I myślę, że nawet ci, którzy w aktywny sposób zaangażowani są w pomoc ludziom ubogim czy pomoc ludziom z marginesu, również mogą to potwierdzić, bo przecież często to nie jest tak, że mamy problem pomagając ludziom, pomagając jakąś wielkodusznością, czy z tym, żeby dla nich zdobyć to, czego potrzebują do codziennego życia. Tylko o wiele większym problemem jest to, żebyśmy zmienili ich mentalność, żeby im się chciało żyć trochę inaczej. To jest tak naprawdę często największy problem. A więc jak chodzi o wrażliwość, myślę, że tak dobrze jak teraz nigdy nie było. Z drugiej strony jednak, patrząc na przykład na łatwość dojścia do informacji, co przez internet, telewizję, radio, wszystkie środki masowego przekazu mamy, patrząc na tę łatwość dotarcia do informacji, tak źle jak teraz nigdy nie było. Dlatego, że wystarczy jakieś małe zło, które z naszej perspektywy zdarzy się gdzieś na końcu świata. A tutaj mówię tak, jak to my Polacy lubimy, prawda? Czyli, że my jesteśmy centrum świata, a wszystko inne jest na końcu świata. Więc wystarczy, że jakieś małe zło zdarzy się gdzieś tam na końcu świata.
to my wszyscy już o tym wiemy, cały świat o tym wie. I dziennikarze, jeśli z was jesteście, ktoś z was jest tutaj dziennikarzem albo się uczy, to z całym szacunkiem do umiejętności waszych, muszę to powiedzieć. Dziennikarze potrafią z małej rzeczy rzeczywiście zrobić wielki news, który obiega cały świat. A że zło jest strasznie krzykliwe, że plotka jest czymś takim, co jest strasznie nośne, to wystarczy naprawdę niewiele zła, żebyśmy się już przerazili, żebyśmy się już zatrwożyli i żebyśmy już żyli właśnie tym, co gdzieś tam się zdarzyło na końcu świata, pomijając to wszystko, co jest istotne blisko nas czy w naszym sąsiedztwie. A więc patrząc na ten świat, w jakim żyjemy, z jednej strony tak dobry, a z drugiej strony tak skomplikowany i pełen wyzwań, rzeczywiście bardzo istotną rzeczą jest to, żebyśmy zadali sobie pytanie, gdzie powinniśmy szukać Boga, ale tak, żeby Go znaleźć. I myślę, że właśnie w tym pomaga nam dzisiejsza Ewangelia. Żeby znaleźć Pana Boga w naszym życiu, to musimy przede wszystkim widzieć fakty. Nie możemy być ludźmi, którzy są oderwani od rzeczywistości. Oczywiście rozważamy to, co się wydarzyło 2000 lat temu, patrzymy na Ewangelię, patrzymy na te opowiadania ewangeliczne, patrzymy na te wydarzenia z tamtych czasów, ale one są nam dane po to, żebyśmy według tej logiki zwrócili uwagę na fakty z życia, naszego życia, tego świata, w jakim teraz żyjemy. A więc patrząc z naszej perspektywy i patrząc bardzo praktycznie na naszą wiarę, po to, żebyśmy rzeczywiście byli ludźmi, którzy są w stanie zobaczyć Pana Boga, musimy być niezwykłymi realistami. Samo życie. Musimy widzieć fakty. Musimy widzieć to, co się dzieje dookoła nas. Mieć otwarte oczy, starać się zobaczyć swoją własną perspektywę, starać się rozglądać za ludźmi potrzebującymi i starać się w odpowiedni sposób reagować na to, co widzimy. Jakie są reakcje na różne trudne sytuacje, z jakimi się spotykamy, jakich słyszymy albo jakich czytamy? Reakcje na świecie, w którym żyjemy, są bardzo różne. Pierwszą taką reakcją, złą reakcją, to jest ciekawość, która prowadzi do plotek.
To jest bardzo, bardzo powszechne. Tabloidy mają wielkie powodzenie i sprzedają się w dużych nakładach. Te strony internetowe czy informacje podawane od tak, bez sprawdzenia, one czasami obiegają świat rzeczywiście w niezwykły sposób. Ale jeśli jest jakaś plotka rzeczywiście, która obiega cały świat, to ona zrodziła się z takiej niezdrowej ciekawości. Często jest tak, że my mamy zbyt ubogie swoje własne życie i szukamy sensacji u innych. I nie zajmując się swoim własnym życiem, patrzymy na życie innych i stąd się rodzą plotki i stąd też my sami stajemy się tymi, którzy te plotki rozpowszechniają. Kiedy jednak się na tym skupimy, to musimy zwrócić uwagę na to, że zaniedbujemy swoje własne życie. Znaczy nasze życie jest zbyt ubogie i pozostanie takie ubogie, bo żyjemy nie w swoim własnym sercu, tylko staramy się żyć w sercach innych ludzi. Nie żyjemy w swoim własnym domu, tylko w domach innych ludzi. A więc fakty mogą doprowadzić do tego, że my się tak naprawdę nic nie nauczymy, troszkę się poekscytujemy tym, ale potem to nam przejdzie. I człowiek taki, który właśnie w ten sposób żyje, on potrzebuje coraz to nowych faktów, coraz to nowych plotek, coraz to nowych sensacji, po to, żeby się jakoś tam karmić i utrzymać przy życiu. Inną reakcją na te fakty, które widzimy, z którymi się spotykamy, jest to, że my czasami zbyt łatwo oceniamy innych ludzi. I zbyt łatwo nam jest właśnie dojść do wniosku, że komuś się należało, że jest grzesznikiem i że jest to słuszna kara, jaka mu się tam wydarzyła. Kolejną taką reakcją, z którą się spotykamy na co dzień, to jest obojętność. Mówimy, że to nie mój problem. Mówimy, że ja mam większe problemy, nawet jeśli rzeczywiście patrząc tak na swoje własne problemy, tak naprawdę nie wiem, o czym mówię, bo nie myślę o niczym konkretnym, ale to jest taka obojętność, która spycha mnie gdzieś tam na dalszy plan, a to jest ta sama obojętność, która sprawia, że w przypowieści o miłosiernym Samarytaninie kapłan i lewita, którzy przechodzą obok człowieka poszkodowanego, zwróćcie uwagę, jak to jest zapisane w Ewangelii, przechodzą na drugą stronę drogi, żeby zapewnić sobie ten dystans wobec człowieka potrzebującego, ten dystans, który ich samych usprawiedliwi przed tym, że nie mają czasu albo że nie widzą go wtedy, kiedy jest potrzebujący. A więc to nie jest moja sprawa. Ale jest jedna reakcja na fakty, które widzimy, która jest reakcją naprawdę chrześcijańską. I to jest współczucie.
Jeśli świat nas karmi tymi, czy media nas karmią tymi wszystkimi newsami, przed którymi nie jesteśmy w stanie się obronić, a które raz po raz pokazują nam różne nieszczęścia i tragedie, to reakcją chrześcijańską na te nieszczęścia i tragedie jest współczucie. I tylko współczucie tak naprawdę jest reakcją chrześcijańską. Warto powiedzieć też, że czasami z tego współczucia rodzi się konkretna akcja. Że jeśli komuś współczujemy, to możemy też zacząć działać, żeby mu pomóc. Ale prawda jest też taka, że jeśli słyszymy o trudnych sytuacjach, które wydarzyły się gdzieś daleko, to nie jesteśmy w stanie nic zrobić. Ale samo współczucie, nawet jeśli nie potrafimy nic zrobić, ono jest cały czas reakcją najbardziej chrześcijańską i reakcją niezwykle cenną. Dlatego, że to sprawia, że to, co słyszymy, ono wywołuje reakcję w mojej duszy. Ono wywołuje reakcję w moim sercu. Że ja nie pozostaję z jednej strony obojętny, nie zapewniam sobie tego dystansu, a z drugiej strony też nie gonię za tanią sensacją. Tylko coś, o czym słyszę, dotyka głębi mojego serca. Jeśli są to złe rzeczy, to czuję żal i trwogę. A jeśli są to dobre rzeczy, i to jest również wyzwanie, to czuję radość z powodu tego, że komuś coś się udało, że komuś się powiodło. I jeśli można mówić o jakimś takim połączeniu między Bogiem a człowiekiem w oparciu o te fakty, których jesteśmy świadkami, to właśnie w tym momencie dotykamy sedna sprawy. Bo musimy sobie uświadomić, że Bóg patrzy na ten świat i widzi to samo, co ja widzę. Słyszy te same newsy, które ja słyszę. I to, co Bóg słyszy, wywołuje w nim te same emocje, które wywołuje we mnie. Jeśli to jest złe, to Panu Jezusowi jest smutno i jest mu żal. Jeśli to jest dobre, to On się z tego powodu cieszy. Ale po to, żeby rzeczywiście to wszystko, co widzimy i czego jesteśmy świadkami, żeby wywoływało dobre reakcje w naszej duszy, musimy sobie uświadomić, że Bóg patrzy na to samo i że Bóg czuje to samo, co czuję ja. Gdzie więc powinniśmy szukać Pana Boga, żeby Go znaleźć? To podstawowe pytanie tego dzisiejszego dnia. Powinniśmy Go szukać w tym wszystkim, czego doświadczamy i o czym słyszymy.
Bo nawet jeśli czasami nam się wydaje, że Boga w tym nie ma, nawet jeśli czasami są to rzeczy, które Bogu są zupełnie obce i przeciwne, to musimy pamiętać o tym, że Bóg patrzy na to samo, na co patrzę ja i Bóg czuje to samo, co ja czuję. A więc tak naprawdę, jeśli chcemy Pana Boga znaleźć, musimy być ludźmi, którzy mocno stąpają po ziemi i którzy interesują się tym, co się dzieje na świecie. Ale interesują się w taki dobry sposób, nie żeby mnożyć plotki, nie żeby szukać taniej sensacji, ale po to, żeby to, o czym słyszymy, wywoływało reakcję w mojej duszy. Bo chrześcijanin to jest ktoś taki, kto jest mocno zaangażowany w życie tego świata. My jesteśmy pielgrzymami, którzy idą do Królestwa Niebieskiego. Ale jak to dobrze wiemy, kiedy się idzie na pielgrzymkę do Częstochowy czy do jakiegokolwiek innego świętego miejsca, istotne jest to, że się do niego dochodzi. Ale tak naprawdę tym, co człowieka przemienia, jest droga, którą musi pokonać. Istotne jest to, że idziemy do Królestwa Niebieskiego i wszyscy tam się spotkamy, mam nadzieję, za jakiś czas. Jeszcze nie teraz, oczywiście, bo teraz jeszcze nie chcemy, ale za jakiś czas się tam spotkamy, prawda? Ale to, co nas przemienia, to jest ta droga. To, co nas tak naprawdę przemienia, to jest nasze życie. I dlatego musimy to życie tak przeżyć, żeby ono nas tak przemieniło, żebyśmy wtedy, kiedy już dojdziemy do Królestwa Niebieskiego, żebyśmy mieli poczucie, że doszliśmy do końca naszej drogi. I to, co mówię teraz, ma też potwierdzenie w tej dzisiejszej Ewangelii. Bo reakcja Pana Jezusa na ten zły news jest straszna. Bo nikt się nie spodziewał z tych, którzy tam byli obok Niego, że On zamiast zezłościć się na tego, który dokonał całej tej rzezi, że On powie, jeśli się nie nawrócicie, tak samo zginiecie. Bo ci, którzy zginęli, nie byli wcale większymi grzesznikami niż wy. Ale jeśli się nie nawrócicie, tak samo zginiecie. Bo po to, żeby Boga znaleźć, jeśli Go naprawdę szukamy, to wszystko, o czym słyszymy i czego jesteśmy świadkami, musi przemieniać nasze serca w taki sposób, żeby te serca stały się jeszcze bardziej wrażliwsze, jeszcze bardziej współczujące i jeszcze bardziej gotowe do tego, żeby działać. A w tym działaniu będzie nam pomagał Pan Bóg, który widzi to samo, co ja widzę, słyszy to samo, co ja słyszę, czyta to samo, co ja czytam na Facebooku i na innych rzeczach I który sprawia, że Jego serce reaguje w taki sam sposób, jak powinno reagować moje serce. Żalem, smutkiem, radością, czymkolwiek. Ale najistotniejsze dla nas jest to, że powinienem czuć to samo, co czuje mój Bóg. I tego sobie życzmy w tym pierwszym dniu rekolekcji, bo myślę, że to jest najbardziej istotna rzecz i to pokazuje, że całe nasze chrześcijaństwo i całe nasze bycie dobrymi ludźmi opiera się na tym, co czujemy w naszym sercu. A zatem módlmy się o to, żeby te nasze serca były takie wrażliwe, abyśmy rzeczywiście potrafili czuć to samo, co czuje mój Pan, który jest w niebie, ale który jest też także bardzo blisko mnie.